Jesteśmy już po pierwszym meczu. Magnat mierzył się z Netserwisem, z pierwszą drużyną. Wynik cały czas zacięty. Z nami jest bohater tego meczu, czyli Kacper Toruszewski. Kacper, pochwal się dzisiaj swoim wyczynem.
No, dzisiaj człowiek orkiestra, brameczka na początku, potem troszkę gorzej, bo tam jakaś żółta kartka wleciała i pięć minut musiałem zejść z boiska. No, ale potem się udało to naprawić, asysta. No, mecz dosyć ciężki, udało się na szczęście zremisować. Przeciwnicy może nie za bardzo wybiegani, troszkę grali tam na czas, ale mądrze stali. Tak, jak...
A powiedz mi, czy ta żółta kartka właśnie nie wpłynęła na to, że ten mecz się, że ten mecz przegraliście, bo wtedy mieliście wynik, przegrywaliście w pierwszej połowie dwa jeden, później dwie szybkie bramki.
Mhm.
Widać było, że Magnat nie potrafił wyciągnąć wniosków z, z, z tych bramek, no bo te dwie bramki zestrzelone przez was w ten sam sposób, błędy indywidualne, akcja kontra i, i bramka. I później żółta kartka twoja niepotrzebnie, Magnat wyrównuje, no i ten wynik meczu utrzymał się.